W 2023 na globalnej scenie finansowej wydarzyło się coś znaczącego. Ponad 20% transakcji naftowych zostało przeprowadzonych bez użycia dolara amerykańskiego. Ten historyczny kamień milowy jest odzwierciedleniem rosnącego ruchu dezdolaryzacji zainicjowanego przez kraje BRICS, Brazylię, Rosję, Indie, Chiny i Republikę Południowej Afryki, które obecnie obejmują również Egipt, Zjednoczone Emiraty Arabskie, Etiopię i Kubę. Blok, który już wcześniej był postrzegany jako grupa gospodarek wschodzących, w 2023 roku przewyższył G7 z 367% udziałem w globalnym PKB w porównaniu z 30% udziałem G7. BRICS nie jest już tylko grupą gospodarczą, staje się prawdziwą potęgą geopolityczną, rzucającą wyzwanie hegemonii Zachodu. W 2024 roku podczas szczytu BRICS w Kazaniu w Rosji prezydent Władimir Putin zaprezentował prototyp waluty BRICS opartej na złocie i działającej na infrastrukturze blockchain, zaprojektowanej w celu ułatwienia handlu między krajami członkowskimi bez konieczności korzystania z dolara. Inicjatywa ta jest nie tylko innowacją w sektorze finansowym, ale także odważnym manewrem politycznym. BRICS buduje niezależny system finansowy bez konieczności uciekania się do amerykańskiej waluty, co osłabiłoby globalny wpływ USA na transakcje międzynarodowe. Po ogłoszeniu reakcja Stanów Zjednoczonych była szybka i agresywna. Donald Trump, były prezydent Stanów Zjednoczonych, w przemówieniu wygłoszonym w Białym Domu zagroził nałożeniem ceł w wysokości do 150% na import z krajów BRICS, jeśli którykolwiek z nich spróbuje zastąpić dolara w swoich transakcjach handlowych. Dla Trumpa supremacja dolara jest zagrożona, a jego utrata może zdestabilizować bilans handlowy USA, zwiększyć ryzyko inflacyjne i wywrzeć presję na zadłużenie USA. Widzimy tu prawdziwą wojnę o władzę monetarną, w której dominacja dolara jest kwestionowana przez koalicję dążącą do stworzenia alternatywnego systemu. Wraz z rosnącą siłą BRICS i ich zamiarem wprowadzenia waluty opartej na złocie, groźba depolaryzacji staje się coraz bardziej namacalną rzeczywistością. Dolar amerykański, który przez dziesięciolecia był główną walutą rezerwową na świecie i filarem globalnych transakcji, stoi teraz w obliczu ostrej konkurencji. Nowy system płatności zaproponowany przez BRICS to nie tylko próba ustanowienia równoległego systemu finansowego, to geopolityczna strategia mająca na celu osłabienie hegemonii USA w światowym handlu. Dezdolaryzacja ma poważne konsekwencje dla amerykańskiej gospodarki.
Po pierwsze, dolar amerykański jako globalna waluta rezerwowa pozwolił USA na nietykalność gospodarczą, ponieważ transakcje międzynarodowe są przeprowadzane w dolarach, gwarantując stały popyt na ich walutę. Gdyby BRICS udało się wdrożyć alternatywny system płatności, mogłoby to zmniejszyć popyt na dolara, bezpośrednio wpływając na zdolność USA do finansowania długu publicznego i bardziej elastycznego kontrolowania przepływów kapitałowych. Ponadto zmiana ta mogłaby spowodować dewaluację dolara, skutkując wyższą inflacją w USA i wzrostem kosztów utrzymania obywateli. W odpowiedzi strategia Trumpa polegająca na zwiększeniu ceł importowych nawet o 150% w stosunku do krajów BRICS może być postrzegana jako próba utrzymania status quo i ochrony dolara. Nałożenie wysokich ceł ma sprawić, że produkty z tych krajów będą droższe na rynku amerykańskim, zachęcając do produkcji krajowej i osłabiając gospodarki BRICS. Takie podejście może być jednak mieczem obosiecznym. Podnosząc cła, Stany Zjednoczone nie tylko wpływają na kraje docelowe, ale także wywierają presję na własne firmy, które zależą od taniego importu i wydajnego globalnego łańcucha dostaw. Amerykańskie firmy mogą odnotować wzrost kosztów, co bezpośrednio wpłynie na konsumentów, podnosząc ceny podstawowych produktów. Ponadto ruch BRICS na rzecz opracowania alternatywnego systemu płatności może zakłócić interesy dużych amerykańskich korporacji, które są obecne na całym świecie i zależą od systemu finansowego kierowanego przez USA. Na przykład giganci technologiczni tacy jak Apple i Microsoft, którzy utrzymują dużą część swojej produkcji w krajach takich jak Chiny i Indie, mogą zobaczyć, jak ich zyski maleją z powodu zwiększonych kosztów transakcji i nowych przepisów handlowych narzuconych przez USA. Wpływ ten nie ogranicza się zatem do krajów BRICS, ale może wpłynąć na samą gospodarkę USA, tworząc złożoną sytuację dla Trumpa i jego zespołu gospodarczego. Wraz ze wzrostem napięcia między USA a krajami BRICS, globalna reakcja jest nieunikniona. Agresywne stanowisko Trumpa wobec wschodzącego systemu finansowego BRICS i jego groźba wprowadzenia 150% ceł nie tylko wpływają na członków bloku, ale także na sojuszników USA, którzy zaczynają ponownie rozważać swoje relacje z Waszyngtonem. Unia Europejska na przykład była historycznym partnerem handlowym USA, ale wraz ze wzrostem dedolaryzacji i ruchu BRICS narody europejskie zaczynają zadawać sobie pytanie, w jakim stopniu korzystne jest dalsze uzależnienie od systemu finansowego kontrolowanego przez USA.
Podczas ostatnich spotkań europejscy przywódcy dyskutowali nad stworzeniem alternatywnych mechanizmów finansowych w celu złagodzenia skutków ewentualnego spadku popytu na dolary. Chociaż Unia Europejska nadal w dużym stopniu opiera się na handlu w dolarach, kraje takie jak Francja i Niemcy starały się wzmocnić własne waluty, a nawet rozważyć transakcje w euro zamiast w dolarach w niektórych strategicznych sektorach, takich jak energia i towary. Posunięcie to jest bezpośrednią odpowiedzią na rosnącą potęgę BRICS, która już oferuje cyfrową walutę opartą na złocie, a także na rosnącą nieufność wobec polityki zagranicznej USA, zwłaszcza pod rządami Trumpa. Chiny ze swojej strony nie tylko przyglądają się temu sporowi, aktywnie pracują nad umocnieniem swojej pozycji światowego lidera finansowego. W ramach inicjatywy Pasa i Szlaku Chiny zainwestowały ogromne środki w infrastrukturę w krajach Azji, Afryki i Europy, tworząc powiązania handlowe i finansowe, które stanowią wyzwanie dla wpływów USA. Ponadto Chiny pracują nad zastąpieniem dolara w różnych transakcjach międzynarodowych, promując juana jako realną alternatywę. Odpowiedzią USA na ten ruch była dotychczas seria sankcji gospodarczych i handlowych, ale skuteczność tego podejścia maleje, ponieważ Chiny nadal rozszerzają swój globalny zasięg. Wpływ na sojuszników USA jest oczywisty. Znajdują się oni teraz na rozdrożu. Z jednej strony wiele krajów europejskich i azjatyckich nadal utrzymuje bliskie stosunki z Waszyngtonem, ale z drugiej strony ruch BRICS i rosnąca konkurencja ze strony Chin oferują alternatywy, które nie zależą od dolara amerykańskiego. Pytanie brzmi teraz, w jakim stopniu sojusznicy ci będą nadal wspierać politykę handlową Trumpa, która nie tylko stawia USA w sprzeczności z własnymi sojusznikami, ale także generuje niestabilność w globalnym handlu. Ryzyko coraz silniejszego zbliżenia między krajami BRICS a Chinami może oznaczać wyzwanie dla globalnego przywództwa USA, zarówno pod względem finansowym, jak i geopolitycznym. Ten rosnący podział może potencjalnie stworzyć nowy system globalnych sojuszy, w którym Stany Zjednoczone mogą przestać być postrzegane jako główny lider gospodarczy. Przyszłość handlu międzynarodowego może zostać zdefiniowana na nowo z nowymi walutami, nowymi systemami płatności i nową infrastrukturą gospodarczą. Wpływ tego wszystkiego będzie odczuwalny nie tylko w transakcjach handlowych, ale także w stabilności gospodarek, które zależą od jednobiegunowego porządku światowego kierowanego przez USA.
Wraz z rosnącym ruchem BRICS w kierunku niezależnego systemu płatności i dążeniem do zastąpienia dolara w transakcjach międzynarodowych, amerykańskie firmy odczuwają pierwsze skutki tej transformacji. Wpływ ten będzie głęboki, nie tylko dla branż, które są bezpośrednio zależne od globalnego handlu, ale także dla amerykańskich firm działających na strategicznych rynkach zagranicznych. Rosnące przyjęcie alternatywnych systemów finansowych, takich jak nowy system płatności BRICS, może oznaczać, że wiele dużych amerykańskich korporacji straci przewagę konkurencyjną, którą miały przez dziesięciolecia wykorzystanie dolara w międzynarodowych transakcjach handlowych. Giganci tacy jak Apple, Microsoft i Amazon, którzy utrzymują znaczną część swojej produkcji w Azji, mogą zostać bezpośrednio dotknięci. W miarę jak BRICS i jego partnerzy rozszerzają wykorzystanie swojej waluty cyfrowej i promują juana i rubla w transakcjach firmy, te mogą napotkać trudności w radzeniu sobie z bardziej rozdrobnionym, międzynarodowym systemem finansowym. Przejście od gospodarki skoncentrowanej na dolarze do bardziej zdywersyfikowanej może wymagać od tych firm dostosowania swojej działalności, zmiany strategii finansowych w celu radzenia sobie z wieloma walutami i alternatywnymi systemami płatności. Ponadto wysokie ceła Trumpa, które już teraz wpływają na import i eksport amerykańskich produktów, tworzą jeszcze trudniejszy scenariusz dla firm. Zwiększone cła mogą podnieść koszty produkcji i zmniejszyć konkurencyjność amerykańskich produktów za granicą. Wyższe koszty dla konsumentów mogą skutkować spadkiem popytu na importowane produkty, zmuszając amerykańskie firmy do poszukiwania nowych rynków lub nawet restrukturyzacji działalności w celu złagodzenia negatywnych skutków polityki handlowej Trumpa. Branże technologiczne, które zależą od dostępu do rynków międzynarodowych, należą do najbardziej narażonych na te zmiany. Firmy sprzedające produkty takie jak smartfony, komputery i inne urządzenia technologiczne mogą odnotować wzrost cen z powodu wyższych ceł, co może zmniejszyć sprzedaż za granicą. Ponadto zamknięcie międzynarodowych rynków dla amerykańskich produktów ze względu na brak konkurencyjności w obliczu wyższych cen lub alternatywnych systemów płatności może zmusić te firmy do poszukiwania alternatyw na rynkach krajowych, jeszcze bardziej ograniczając potencjalny wzrost. Jednocześnie rosnąca nieufność do kontrolowanego przez Stany Zjednoczone globalnego systemu finansowego skłania wiele międzynarodowych firm do ponownego rozważenia swoich sojuszy i strategii. Fragmentacja systemu finansowego może zmusić spółki do dywersyfikacji ich ekspozycji walutowej i strategii.
Zamiast polegać wyłącznie na dolarze, będą one musiały dostosować się do rzeczywistości wielu walut krążących w nowych systemach płatności. Dla wielu amerykańskich firm stanowi to poważne wyzwanie, ponieważ dostosowanie się do nowych walut i systemów może oznaczać dodatkowe koszty i niepewność w zakresie konwersji walut i dostępu do międzynarodowych kredytów. Ruch BRICS, mający na celu stworzenie alternatywnego systemu finansowego i promowanie korzystania z walut innych niż dolar, to nie tylko zmiana w handlu międzynarodowym, ale także wyraźna demonstracja globalnego oporu wobec hegemonii gospodarczej USA. Kraje BRICS tworzą nowy paradygmat gospodarczy, w którym dolar amerykański, do tej pory prawdopodobnie dominująca waluta w globalnych transakcjach, zaczyna tracić na znaczeniu. Zmiana ta ma potencjał do przedefiniowania struktury światowego handlu, a BRICS i jego sojusznicy odgrywają kluczową rolę w jej budowie. Dla Stanów Zjednoczonych utrata statusu dolara jako głównej waluty rezerwowej na świecie stanowi bezpośrednie zagrożenie dla ich potęgi gospodarczej. Dolar był podstawowym narzędziem projekcji globalnej potęgi, pozwalając USA na utrzymanie znaczącej kontroli nad międzynarodowymi rynkami finansowymi. Przejście na cyfrową walutę opartą na złocie przez BRICS przy wsparciu wschodzących potęg takich jak Chiny, Rosja, Indie i Brazylia może przyspieszyć proces depolaryzacji, zmuszając USA do ponownego przemyślenia swojej polityki gospodarczej. Jeśli alternatywny system płatności BRICS odniesie sukces, może stworzyć bardziej efektywny przepływ handlu między krajami członkowskimi i ich gospodarkami partnerskimi. Kraje, które już w przeszłości unikały dolara, takie jak Rosja i Chiny, będą teraz mogły korzystać z bezpieczniejszej sieci płatności, mniej zależnej od zdominowanych przez USA pośredników finansowych. Dla krajów wschodzących, które nadal mają trudności z dostępem do globalnych systemów bankowych kontrolowanych przez USA, BRICS oferuje realną alternatywę. Zmiana ta może również pozwolić krajom takim jak Indie, RPI i innym członkom BRICS na zwiększenie ich wpływu na globalne negocjacje handlowe, ponieważ będą one miały większą niezależność od polityki finansowej USA. Ponadto rosnący opór tych krajów wobec polityki zagranicznej Trumpa może doprowadzić do powstania nowego globalnego bloku gospodarczego, w którym Stany Zjednoczone nie będą już odgrywać wiodącej roli. BRICS ze swoją rosnącą potęgą gospodarczą jest gotowy przejąć inicjatywę w kluczowych kwestiach handlu międzynarodowego i polityki finansowej.
Wpływ tego jest znaczący, ponieważ fragmentacja globalnego systemu finansowego może stworzyć nowe sojusze i przedefiniować stosunki handlowe między głównymi gospodarkami. Chociaż Stany Zjednoczone nadal mają potężną gospodarkę, jednostronna polityka Trumpa może skierować kraj na ścieżkę izolacji gospodarczej, podczas gdy BRICS buduje solidną alternatywę. Reakcja USA na ten ruch będzie miała kluczowe znaczenie dla określenia przyszłości globalnych stosunków handlowych. Czy USA będą kontynuować swoje agresywne, protekcjonistyczne podejście, nakładając cła w celu ochrony dolara i swojej pozycji w światowym handlu, czy też dostosują się do nowego scenariusza, akceptując wielobiegunowość gospodarczą i dążąc do większej współpracy z innymi blokami gospodarczymi w celu zapewnienia stabilności i wzrostu? Ponieważ BRICS i inne kraje wschodzące przygotowują się do przyjęcia alternatyw dla dolara i bardziej niezależnych systemów finansowych. Główne pytanie brzmi, jaka będzie przyszłość handlu międzynarodowego i jaką rolę odegrają Stany Zjednoczone w tym nowym globalnym scenariuszu. Polityka handlowa Trumpa, która ma na celu wzmocnienie krajowej gospodarki USA poprzez ceła i ograniczenia, stawia kraj w punkcie zwrotnym. Jeśli Stany Zjednoczone nie dostosują się do tych zmian, mogą stracić pozycję globalnego lidera gospodarczego, którą utrzymywały przez dziesięciolecia. Wpływ dedolaryzacji jest dalekosiężny. Dla Stanów Zjednoczonych koniec dominacji dolara nie tylko zagroziłby ich zdolności do łatwego finansowania długów, ale także zmniejszyłby ich wpływ polityczny na arenie światowej. Dolar był kluczowym narzędziem geopolitycznym pozwalającym USA w pewnym stopniu kontrolować handel międzynarodowy i transakcje finansowe. Utrata tej kontroli może skutkować mniejszą potęgą gospodarczą, ponieważ inne kraje, takie jak Chiny i członkowie BRICS, mają teraz realne alternatywy dla przeprowadzania transakcji bez uciekania się do dolara. Największym ryzykiem dla USA jest to, że w miarę jak coraz więcej krajów przyjmuje alternatywny system finansowy, BRICS, gospodarka amerykańska może zostać odizolowana, napotykając dodatkowe bariery w globalnym handlu. Oznaczałoby to wyższe koszty, spowolnienie wzrostu gospodarczego i zmniejszenie zdolności USA do wpływania na globalną politykę. Jeśli BRICS odniesie sukces w swojej podróży do stworzenia bezpiecznej i wydajnej sieci płatności, więcej krajów może dołączyć do ruchu, tworząc nowy globalny system monetarny, który może stanowić wyzwanie dla stabilności finansowej USA. Stany Zjednoczone mogą jednak dostosować się do tej zmiany.
Zamiast się jej opierać, Waszyngton mógłby zdecydować się na bycie częścią tego nowego porządku gospodarczego poprzez współpracę z BRICS i innymi wschodzącymi blokami. Jeśli Stany Zjednoczone dołączą do nowego systemu płatności i będą dążyć do większej integracji z rynkami wschodzącymi, mogą zapewnić sobie wiodącą rolę w nowej globalnej gospodarce bez utraty swojej strategicznej pozycji. Wymagałoby to znaczącej zmiany w polityce zagranicznej i ponownej oceny polityki taryfowej, która charakteryzowała administrację Trumpa. Ostatecznie depolaryzacja globalnego handlu i zwiększony wpływ BRICS oznaczają punkt zwrotny w stosunkach międzynarodowych. Stawką jest nie tylko spór gospodarczy, ale rekonfiguracja globalnej równowagi sił. Decyzja Stanów Zjednoczonych o stawieniu oporu lub dostosowaniu się do nowych realiów handlu międzynarodowego określi przyszłość globalnych stosunków gospodarczych nie tylko dla Ameryki, ale dla całego świata. Pytanie brzmi, jak USA zareagują na te zmiany. Czy nadal będą naciskać na jednobiegunowy handel zdominowany przez dolara, czy też będą szukać nowego, bardziej opartego na współpracy, podejścia dostosowanego do wielości powstających systemów gospodarczych. Przyszłość handlu międzynarodowego i globalnej gospodarki zależy w dużej mierze od reakcji Waszyngtonu na tę rewolucję finansową.